Od ponad dwudziestu dwóch lat jesteśmy zafascynowani kinem i wielkim światem elektroniki rozrywkowej. Nasi fani kina zaprezentują Ci najnowszą technologię HiFi i wideo w Kaarst. Dla każdego portfela. Jeśli szukasz doskonałych głośników lub elektroniki HiFi z uwagą na design, jesteś w odpowiednim miejscu. GROBI T V. Przenieś kino do domu. Wybór projektorów dla większego obrazu w domowym kinie. Oczywiście spełnimy marzenie o własnym kinie domowym. Kino nie jest dla Twojego telefonu, tabletu ani telewizora. Odwiedź nas w Kaarst lub na YouTube i zanurz się w świecie elektroniki. Tak, mamy czas i kompetencje, których brakuje Wam. Cieszymy się na Waszą wizytę.